Dzień dobry, dziś witam Was wreszcie zza kierownicy nowego Volkswagena Tiguana. Dlaczego wreszcie? Nie potrafię powiedzieć, strasznie długo to Volkswagenowi szło, żeby go wprowadzić na rynek. Ale nieistotne. Polskie jazdy, polski park prasowy dla najważniejszego rywala tego samochodu, czyli Skody Kodiaq, też jeszcze nie istnieje. Więc dobra, jeździłem dla Was Kodiaqiem, znacie moje poglądy na ten samochód. Tiguan nie jest identyczny technicznie, Tiguan jest krótszy. Tiguan dopiero ten Allspace, czy jak on się tam nazywa, czyli ten z wydłużonym bagażnikiem, to jest dopiero bezpośredni rywal dla Skody Kodiaq. Natomiast Tiguan jest dla wszystkich tych klientów, którzy potrzebują już naprawdę dużego samochodu kompaktowego, crossovera, SUV-a, ale jeszcze nie półciężarówkę, tak jak to jest z Kodiaqiem. Tym bardziej, że tu w Touaregu miejsca za mną, o jak widać na tym zdjęciu, bo to jest zrobione zdjęcie za fotelem ustawionym dla mnie, jest aż nadto. Można w dodatku tym miejscem żonglować, jak widać na tym zdjęciu. Tak, kanapa jest przesuwna i to rozdzielnie. Ale zacznijmy jeździć. Żeby zacząć jeździć, najpierw, uwaga! Również Tiguan wymusza na nas pełną sekwencję startową, żeby mieć spokój z różnymi przeszkadzaczami. Więc najpierw wchodzimy w asystentów. Odłączamy najpierw asystenta utrzymania pasa ruchu, potem sygnalizację przekroczenia prędkości, ostrzeżenie o zmęczeniu. Reszta może być, nawet wręcz powinna. Automatyczna regulacja odstępu, czyli aktywny tempomat. Reakcja na koniec korka nie ma sensu, reakcja na przebieg drogi. No. Reakcja na dopuszczalną prędkość tak koniecznie, bo wówczas możemy włączyć tryby pracy ACC, ogranicznik prędkości lub Travel Assist. Travel Assist Kieruje również. ACC to jest tylko aktywny tempomat, dostosowujący się do prędkości, o ile mamy to włączone. Jak widzicie, nie tylko moje długodystansowe Volvo EX30 wymaga przed ruszeniem po uruchomieniu samochodu wykonania pewnych czynności, powyłączania różnych funkcji po to, żeby jazda odbywała się na takich warunkach, na jakich ja chcę jeździć. Ale w przypadku tego Tiguana muszę zrobić jeszcze coś, bo mam na pokładzie adaptacyjne, półaktywne amortyzatory, takie same jak miałem w Passatach obu oraz w Skodzie Kodiaq i w Skodzie Superb. Różnica jest jedna, mianowicie Skody zestrajają to zawieszenie po swojemu, Volkswagen po swojemu. W obu, cicho bądź, nie chcę nic od ciebie, w obu Volkswagenach Passatach narzekałem na głośność, tłuczenie wręcz tego zawieszenia. W przypadku Tiguana zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale ponieważ w standardowym trybie komfort zawieszenie jest ustawione na wygodne, ale nie bardzo wygodne, ja wybieram inaczej. Mianowicie za pomocą tego pokrętło przycisku przejętego wprost z Kodiaka <clears throat> albo Superba. Szkoda, że nie wszystkie trzy, bo wówczas regulacja klimatyzacji byłaby dużo wygodniejsza, nie trzeba by było grzebać po tych tutaj przesuwnych. Tu wybieram sobie Individual, ponieważ w trybie indywidualnym mogę w pełni świadomie wybierać twardość zawieszenia od ultra komfortowego aż po ponadsportowo twarde. Ja wybieram ultrakomfortowe, ponieważ, co już sprawdziłem, jako półaktywne zachowuje się wówczas zdecydowanie najlepiej i najbardziej mi się podoba taka jazda. Natomiast jeśli chodzi o to, co przeszkadzało w Passatach, mamy tu przed sobą próg spowalniający. Słuchajcie dobrze o wilcy. Przez próg spowalniający przejeżdża się 20 na godzinę, ja przejeżdżam 13. Słyszeliście to? Zrobię to jeszcze raz. Przy okazji możemy popodziwiać wspaniałe kamery dookólne. Kiedy się jedzie do tyłu, zawieszenie pracuje w innym profilu i nie jest to aż tak zauważalne. Teraz jadę 20 na godzinę.
To jest naprawdę niesamowite, jak potwornie głośne jest zawieszenie volkswagenowskie z tymi amortyzatorami DCC Pro. Nie potrafię tego zrozumieć, a od Volkswagena nie dostałem wyjaśnień. Najwyraźniej jest to albo tajemnica, albo nie potrafią wytłumaczyć. W każdym razie, czym jedziemy? Jedziemy najnowszym Tiguanem z silnikiem wysokoprężnym, 150-konnym, dwulitrowym, czterocylindrowym, bez miękkiej hybrydy, w związku z czym wyłączyłem auto start stop, bo to działa na normalnym rozruszniku, co jest zawsze po pierwsze męczące dla silnika, po drugie męczące dla portfela, bo starter szlag trafi. To jest przeszło tysiąckrotnie częstsze wykorzystywanie niż w normalnym samochodzie bez tego systemu start-stop. Więc jeśli auto nie jest miękko hybrydowe, gdzie rozruch odbywa się bez uderzenia startera klasycznego, odłączam. Tym bardziej, że to trwa i zupełnie mi się nie podoba. Napęd wyłącznie przedni. Auto, tak jak powiedziałem, krótsze od Kodiaka, ale mimo wszystko ogromnie przestronne, co dotyczy również bardzo dużego bagażnika, większego teraz w tej nowej wersji, nowym Tiguanie od poprzednika. Ale wciąż mamy do czynienia z samochodem w miarę kompaktowym, bo to jest poniżej 4,60 długości, pomijając tłuczące zawieszenie, które poza tym pracuje fenomenalnie, nawet w tym właśnie ultrakomfortowym trybie, co mi się strasznie podoba. Ogromnie mi się to podoba. Poza tym mamy tutaj już najnowszy system multimedialny, który w standardowym wyposażeniu łączy się z ekranem o przekątnej mniej więcej 12 cali, ale opcjonalnie dostępny jest tak jak tu, 15-calowy, co dla mnie jest abstrakcją kompletną, bo nawet jeśli on niczego nie zasłania, wzrok mam dokładnie na tej samej linii, co koniec kokpitu, podszybia, To jest absurdalnie wielki i do niczego to nie jest potrzebne. Gdyby był tej samej wysokości co wykończenie kokpitu, byłoby optymalnie. Jest bardzo, uwaga, dla tych, co nie lubią tego słowa, bardzo, bardzo responsywny, nawet przy moich problemach z przewodniością skóry. Ma świetną rozdzielczość, no i wreszcie wspaniały system operacyjny, który nawet jeśli służy do obsługi właściwie wszystkiego za pośrednictwem właśnie tego ekranu dotykowego, to zrobił się intuicyjny. Wreszcie jest to mniej więcej takie, jak powinno być, tym bardziej, że kierownica znów ma normalne przyciski, nie jest dotykowo poślizgowa, jest taka jak w moim starym Golfie sprzed 8 lat, czyli idealnie intuicyjna, ergonomiczna, anatomicznie i użytkowo. Czy wewnętrzne mapy mózgu tego samochodu mogą już przyjąć, że jadę po obwodnicy? Cały czas pokazuje 40 km na godzinę. Najwyraźniej Volkswagen ma bardzo poważny problem z danymi, odczep się, które są w tej chwili niesłychanie istotne, biorąc pod uwagę, że obowiązkowe są systemy krzyczenia o tym, że przekraczamy prędkość dopuszczalną. Jak niby mam jeździć samochodem, który nie ma zielonego pojęcia, jaki jest prawdziwy limit prędkości? Mało, że tego nie wie. Popatrzcie jeszcze tu. No i uwaga, będzie próba w tym samym miejscu, gdzie Passat twierdził, że jadę pod prąd. Jesteśmy na skrzyżowaniu Puławskiej i Poleczki. W stronę na północ, obok wyścigów. Patrzymy, co będzie. O! Sprawdź kierunek jazdy. No proszę. Czyli jednak Volkswagen ma coś skopane w tym algorytmie. Ja mówiłem o tym przy okazji obu Passatów, to w komentarzach pojawiło się kilku ludzi twierdzących, że ja się stałem dramatycznym hejterem Volkswagena, I nagle Skoda mi zaczęła płacić. Kiedyś mówili, że Volkswagen mi płaci albo Toyota mi płaci. Więc powiem wam prosto w oczy. Ode mnie nikt mi nie płaci, wręcz przeciwnie, obrażają się na mnie za to, co mówię, mianowicie mówię prawdę. Prawda jest taka, że Volkswagen ma w tej nowej swojej generacji dwa podstawowe problemy z oprogramowaniem systemów wsparcia i ochrony, a więc również z danymi na temat prędkości, limitów na polskich drogach, tylko polskich, zastrzegam po raz kolejny, oraz z tym półaktywnym zawieszeniem, które, powtarzam, genialnie pracuje, natomiast jest drastycznie hałaśliwe. Nie, że tam są jakieś luzy, ono po prostu jest hałaśliwe i to paskudnie hałaśliwe. Ale po raz kolejny to powiem, pracuje fenomenalnie, jedzie się tym genialnie. Gdyby się jeszcze dało trochę przytkać uszy, żeby nie słyszeć tego łomotu, byłoby cudownie. Ale układ kierowniczy jest po prostu perfekcyjny. Tu jest jeszcze ta funkcja, którą można sobie włączyć dla sterowania wszystkimi trybami, w którym układ kierowniczy będzie nie komfortowy, tylko sportowy, a wówczas on będzie jeszcze ostrzejszy, jeszcze bardziej czujny i inaczej odczuwalny przez kierowcę, bo zmniejsza się siła wspomagania, a tym samym człowiek to inaczej odbiera. Przestawiam na komfort, bo łatwiej się manewruje, a biorąc pod uwagę, że tu jest i tak zmienne przełożenie, to nie ma możliwości, żeby niechcący wykonać zbyt nerwowy ruch, bo to jest kompensowane przez właśnie zmienne przełożenie, które w zakresie pierwszych plus minus 20 stopni jest bardzo spokojne, stonowane, a powyżej dopiero, czyli tam, gdzie manewrujemy, robi się bardzo ostre, w związku z czym wymaga mniej ruchów, mniej wysiłku. Bardzo lubię tę konstrukcję Volkswagena, bardzo mi to pasuje. To, co mi nie pasuje z tą znakomitą kierownicą z przyciskami i tym układem kierowniczym, który jest tak świetnie wymyślony i zrealizowany, to to, że kierownica sama w sobie ma zbyt mały zakres regulacji osiowo. To jest około 2-3 centymetrów, których brakuje, żeby zająć w pełni Optymalną pozycję, a optymalna pozycja, przypomnę, to jest taka, w której kierowca operuje tylko stopami, nie musi podciągać całej nogi w kolanie. Ani do hamowania, ani do przyspieszania, ani jeśli jest manualna skrzynia biegów, do operowania biegami. To powinno się odbywać przy opartej pięcie i tylko tak poruszających się stopach. Jeżeli ja się ustawię tak, żeby samymi stopami prowadzić, to się okaże, że jestem zbyt daleko od kierownicy, nawet jeśli ustawiam oparcie tak, jak powinno być ustawione, a więc mniej więcej o 10 stopni odchylone od pionu do tyłu, a ręce trzymające kierownicę za 15 trzecia powinny w łokciach tworzyć kąt mniej więcej 100 stopni, a więc trochę większy od kąta prostego. Oczywiście początkiem jest zawsze to sprawdzenie, które w tym przypadku się nie do końca sprawdza, bo jak oprę łopatki, to mi brakuje właśnie tych 3 centymetrów. I dokładnie o to mi chodzi. Zresztą nie tylko mnie. Co poza tym, silnik kapitalnie pracuje, skrzynia kapitalnie pracuje, 7-stopniowy automat DSG. Nie ma już śladu, nawet cienia śladu po niegdysiejszych problemach związanych z dostosowywaniem napędów do WLTP, do normy spalinowej, którą uzyskiwano przez powodowanie, żeby zespół napędowy był jak najbardziej ospały. Co dawało oczywiście odwrotny skutek, bo kierowca odruchowo wciskał gaz za mocno i samochód zaczynał więcej palić, więcej emitować. To nie miało sensu. Teraz opanowano to najwyraźniej. W każdym razie samochody zaczęły jeździć tak, jak powinny, większość przynajmniej. A te, w których narzekałem na to najbardziej, czyli właśnie auta z grupy Volkswagena, teraz mają oprogramowanie, które sprawia, że jazda, prowadzenie są czystą przyjemnością. Samochody od razu natychmiast reagują na każde drgnienie stopy na gazie, na przełączanie biegów łopatkami również w trybie automatycznym, czy to automatycznym, automatycznym, czy automatycznym sportowym. Wszystko działa doskonale. Generalnie, pomijając to, że według mnie ekran powinien być niższy, Niech on sobie będzie równie szeroki. W samochodzie wszystko jest takie, jak powinno być. No jeszcze ta kierownica oczywiście, ale o tym już za dużo, aż wręcz mówiłem. Poza tym czuję się tu świetnie. Zasięg po zalaniu jest 810 km, mimo że auto dostało mocno w skórę, zanim ja je przejąłem. W związku z czym długoterminowo ma zużycie paliwa 6,8. Moje osobiste jest na poziomie 6,1, przy czym to już było naprawdę przy dość ostrej, energicznej powiedzmy jeździe. Podobają mi się niektóre wynalazki. A półeczka, którą można podnieść, pod którą można włożyć telefon albo na ładowarkę indukcyjną, albo obok, jeśli nie chcemy ładować. Tam są schowane dwa złącza USB-C. Półeczka jest również pokryta gumą, w związku z czym to, co tu położymy, będzie tu leżało, nie będzie latać. Pokrętło do wyboru trybu jazdy oraz głośności pracy audio już pokazywałem. Pokażę Wam jeszcze coś tu, uwaga. To ma dla mnie o tyle znaczenie, że dopiero co musiałem się udać do serwisu Volvo na niezbyt poważny zabieg, natomiast strasznie długotrwający i wywołujący mnóstwo nerwów, a mianowicie w podłokietniku w wysuwanej części przeznaczonej na napoje lub ustawianie telefonu, bo jest tam specjalnie pod to taka fałdka, jakby schodek, położyłem między innymi dowód rejestracyjny, po czym chowając to z powrotem do podłokietnika, wepchnąłem ten dowód rejestracyjny w głąb podłokietnika, daleko za szufladkę i jego wydobycie trwało prawie godzinę. Tu nie byłoby tego problemu. Dowód się wsuwa w specjalną kieszonkę. Na tej kieszonce jest jeszcze druga, mniejsza kieszonka na kartę, czy to paliwową, czy parkingową. Wszystko jest pod ręką, wszystko jest uporządkowane i wszystko jest bezpieczne. Zwróćcie uwagę, że Tiguan ma w tej chwili również flokowane kieszenie, ale niestety schowka już nie. Więc przejęte od Skody są tylko niektóre rzeczy, niestety.
Ale, no muszę to powiedzieć, czuję się tu dużo lepiej niż za kierownicą Passata. Nie potrafię wytłumaczyć dokładnie dlaczego, ale gdzie w Passacie się siedzi o wiele wygodniej za kierownicą i ergonomia jest perfekcyjna. Ale tu jest mi lepiej. Warte spostrzeżenia oddzielnego są fotele, mianowicie po raz pierwszy od bardzo dawna w testowym samochodzie tej marki nie mam fotela regulowanego elektrycznie, ale mimo wszystko, mimo że jest to manualna regulacja, to jest to regulacja bardzo wszechstronna, dzięki której można naprawdę przyjąć optymalną pozycję. <clears throat> A mam tutaj nawet masaż. Masaż mniej więcej taki, jak jest w zupełnie podstawowym fotelu volkswagenowskim w Passacie. Nie mający nic wspólnego tym, co w Passacie potrafi być top albo w Superbie czy w Kodiaku. Niemniej masaż jest i to już się bardzo liczy. Mam fantastycznie sprawną automatyczną klimatyzację trójstrefową. Mam to nieco drażniące, minimalistyczne stylizowanie kokpitu, które, okej, bardzo wielu ludziom się bardzo podoba. Mnie trochę drażni, że tak zwane zegary, czyli wirtualny kokpit, nie są dokładnie pod kątem prostym wobec mojego wzroku, że ten kokpit w ogóle faluje. No i nie podoba mi się ten wielki telewizor. Znaczy on mi się bardzo podoba, natomiast powinien być niższy. Co poza tym? Poza tym jest mi tu dobrze. Najzwyczajniej w świecie dobrze. Tym samochodem, który jest tylko trochę większy od tego, co uważam za optymalne do codziennego użytkowania. Mógłbym jeździć na co dzień, mógłbym jeździć dowolnie długo i to pod każdym względem, również w dowolnie długie trasy. Raz, że to jest, tak jak powiedziałem, fantastycznie komfortowo resorujące auto, jeśli kierowca tego chce. Jeśli nie chce, jest bardzo precyzyjnym, mocno usportowionym autem. Zawsze ma cudowny układ kierowniczy. Pomijając łomotanie zawieszenia, jest akustycznie znakomicie dopracowany. No i ma genialny napęd, który po zatankowaniu daje zasięg 820 km, nawet wtedy, kiedy co najmniej o 10% więcej nabito mu zużycia średniego od tego, co jest osiągalne dla każdego.
Więc w sumie, biorąc pod uwagę, że jako diesel, właśnie taki dokładnie, bo on właściwie nie ma żadnych opcji, z tego co zauważyłem, to jest auto kosztujące poniżej 165 tysięcy złotych. To jest bardzo dobra cena w dzisiejszych czasach za tak dopracowany, tak wykonany, tak wykończony, bo tu nie mam zastrzeżeń, poza tym, że schowek powinien być flokowany, bo tak to wstyd trochę przed ryśkiem, z takim napędem, z tak komfortowym resorowaniem. Więcej nie mam do powiedzenia. Między nami bardzo bym chciał ten samochód w teście długodystansowym. Przynajmniej bym się nie bał o prosty fakt, czy ja dojadę na miejsce. Tym na pewno. Dziękuję, do widzenia.